Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będą kotlety. Kotlety z kiszonej kapusty, o tej właśnie ze słoika i ugotowanych ziemniaków. Dołożymy jakąś tam cebulę i usmażymy. Do tego zrobię bardzo szybki i bardzo pyszny sos z suszonych grzybów. Mam tutaj już ugotowane, ale najpierw namoczone grzyby. Wodę raz zmieniłem, żeby nie było piachu. One już są miękkie, ale to za chwileczkę. Kroimy dwie niewielkie cebule, bo robimy najpierw sos. Cebulę kroję w kostkę. To są takie nasze prawdziwe polskie smaki. Kiszona kapusta, suszone grzyby, ziemniaki i cebula. To jest to, co Polacy uwielbiają najbardziej. I warto z tego korzystać. Cebulę mam pokrojoną, więc zaczynamy ją podsmażać na maśle. Wrzucam trochę masła do rondelka, w którym będę robił sos. I możemy od razu wrzucić cebulę. Garnek nie musi być nagrzany, czy patelnia, czy naczynie, w którym będziemy to robić. Cebula niech nam się podsmaża, w tym czasie pokroję grzyby. Ja je na razie wyjmę łyżką cedzakową, ale wywaru nie wylewajmy, bo to jest cała baza naszego sosu. I nie zapominajmy o cebuli, żeby czasem nie chciało jej się przypalić. Grzyby kroimy w takie nieduże paski. Nie musi to być równo, nie musi to być cieniusieńko, aby było drobniej. I gotowe. Cebulę mogę delikatnie osolić. Dodaję grzyby. I również je delikatnie będę podsmażał chwilkę.
Jak ja to mówię, nabiorą mocy. I teraz czym będziemy przyprawiać nasz sos? Już Wam mówię. Cząber. Cząber, który jest bardzo aromatyczny. Idealnie pasuje właśnie do grzybów, do sosów, do kapusty kiszonej. Jest to po prostu idealne połączenie. Dajemy taką porządną szczyptę. Och, jak to zaczęło pachnąć pięknie. Następnie dorzucam pieprz. Pieprz oczywiście roztarty w moździerzu. I możemy jeszcze troszeczkę dosolić. Jeszcze nie, jeszcze nie zalewamy wywarem. Jeszcze podsmażamy. Czym więcej podsmażymy, tym więcej smaków będziemy mieli w sosie. Zobaczcie, tu zaczyna już delikatnie przywierać do dna. I to właśnie jest czas na to, żeby zalać wywarem. Oczywiście tym wywarem, w którym gotowaliśmy i moczyliśmy grzyby. To wszystko razem będziemy gotowali około 10 minut. Minęło jakieś 10 minut, więc teraz musimy sos zakończyć, a zakończać będziemy śmietaną. Ja mam śmietankę 30, ale można również dodać 18 gęstej, ale pamiętajmy, żeby najpierw ją zahartować, bo inaczej nam się zrobi twarożek w środku. Z 30 jest łatwiej. Będę gotował kolejnych 10 minut. Sos jest gotowy. Jak widzicie, uległ znacznej redukcji i zgęstniał. I zrobił się bardzo pyszny i esencjonalny. Zobaczcie. To nie są grzyby w śmietanie, to jest sos grzybowy, więc aż tak bardzo gęsty być nie może. Dobra, wyłączam i sos na chwileczkę odstawiam. Ponieważ teraz potrzebował będę patelnię i pokroję cebulę w kostkę. Dwie średnie. Na patelnię wrzucam trochę masła, bo cebulę będziemy podsmażali na maśle.
Cebulę będę podsmażał około 7, może 8 minut. Nie wiem, musimy ją dobrze zeszklić i za chwileczkę dołożymy kiszonej kapusty. Ona jest po prostu przepyszna. Ja ją oczywiście tylko odcisnąłem, ja jej nie przepłukiwałem, ponieważ ona jest na kwaśność po prostu idealna. Oczywiście możecie znaleźć u mnie na kanale filmik, w którym właśnie robię tą kapustę. Po prostu jest wspaniała. Cebula niech się nam podsmaża, kapustę mamy przygotowaną, więc teraz zostało nam tylko przecisnąć przez praskę ziemniaki. Ziemniaki, które ugotowałem w mundurkach, ponieważ są smaczniejsze. No i trochę oszczędzamy na tych ziemniakach. Jeżeli nie mamy praski w domu, wtedy proponuję ziemniaki, jak jeszcze są ciepłe, po prostu utłuc tłuczkiem do ziemniaków. Cebula jest już podsmażona, więc wrzucamy na jakieś 5, może 6 minut kiszoną kapustę. Chodzi o to, żeby kapusta zmiękła. Teraz przyprawimy tymiankiem. Dołożymy trochę pieprzu. Ziemniaki przeciśnięte. Przekładam ją do miski z ziemniakami. Następnie wbijam jedno jajko. Pamiętajmy, że sól i pieprz dodajemy zawsze do własnego smaku.
No i teraz przyszedł czas, żebyśmy uformowali kotlety. A robimy to w bardzo prosty sposób. Mąką najpierw należy opruszyć talerz i opruszyć ręce. I robimy takie kuleczki wielkości, nie wiem, może mandarynki, powiedzmy. Kładziemy na talerz i na razie zostawiamy. I pierwsza partia jest gotowa, więc możemy rozgrzewać patelnię. Smażył będę na oleju. I teraz tak, te kuleczki z ziemniaków należy delikatnie spłaszczyć. Posypuję mąką i robię małe kotleciki. Oczywiście kształt możemy poprawić, jak nam się nie podobają. Zobaczcie, takie piękne, malutkie, smaczniutkie, apetyczne kotleciki. I smażymy po kilka minut z każdej strony. Muszą się pięknie zrumienić. I możemy odwrócić kotlety na drugą stronę. Są po prostu złociste. O, jak pachnie. A jak one wyglądają przepięknie. I o to właśnie tu chodzi. I kolejnych kilka minut i pierwsza porcja będzie zrobiona. A tutaj już mam nalepione kolejne. No i kotlety usmażone. Teraz wyłożę je na talerz i szybko podgrzejemy sos. Zobaczcie, są piękne i rumiane. W środku delikatne. Myślę, że 3 takie kotleciki dla mnie na tą chwilę wystarczą. I teraz sos. Sos już jest podgrzany, więc możemy polać.
No i gotowe moje kotlety ziemniaczane z kiszoną kapustą w sosie grzybowym są gotowe. Zobaczcie, jakie to jest delikatne. Wow, ale petarda. To jest dopiero eksplozja smaków. Po prostu jest coś rewelacyjnego. Smakuje przepysznie. Brak słów. Po prostu brak słów. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego. I pamiętajmy, nie trzeba wielu składników, żeby zrobić sobie takie pyszne rarytasy na obiad.